Dzień dobry.
A raczej dobry wieczór, bo nagrywamy to o 19.
To prawda. A nawet nagrywam to do przodu, ale mówię dzień dobry do nadchodzącego wpierdolu. Dlaczego, powiedz, stoisz 14 tysiącami w miejscu, gdzie ja akurat oblegam Ateny? Nawet więcej.
Rzekłbym, że... Znaczy, już miałem takie wytłumaczenie z cyklu, bo sram na mój manpower, ale przypomniałem sobie, że to ty tracisz ten manpower, więc...
Tak. Znaczy mam go w chuj, ale słabo go tracić tak bez sensu.
Wycofam go. Przy okazji też gadaliśmy z Ignacym, co wziąć od Francji, żeby nie było, że popełnię ten sam błąd, tym razem wezmę War Repsy i wszelkie może pieniądze, które dostanie pewnie... Dostaną pewnie Niderlandy.
Dużo Holandia dostanie pewnie, no nie wątpię.
Tak, ale War Repsy będą moje.
Dobra, to bierz. I go.
To bierę. Tak, France will force give.
Tak, ja coś tam prestiżu dostałem. O, ja dostałem 135 z tego, o dziwo.
I wszyscy są zadowoleni.
A, mordo! A nie, dobrze, dobrze, nie pomyliłem się. Coś myślałem innego.
Co myślałeś?
Nie, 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 pomyliło mi się, bo nie byłem pewien, kto toczy wojnę tam z kim, nie? To znaczy z kim Holandia tam toczyła wojnę konkretnie, po której stronie, tak? Bo tam pamiętaj, że część jeszcze Hiszpania zabiera tutaj, która walczy w innej wojnie, ale no, takie same, ale inne, jak mówi, mawia klasyk, nie?
Są plusy dodatnie i są plusy ujemne, nie?
Słuchaj, wiesz co, ja zabieram moje 32 tysiące stąd, tylko zdobędę ci Ateny jeszcze i ja przenoszę się na front tam kaukaski, okej?
Ja też tam już idę właśnie jedną armią.
Okej.
44, tylko jeszcze tutaj chcę oblec to Buzału.
Spoko. Brzmi jak plan dobry.
W sumie ktoś się pytał, czy się mówi oblec, czy oblegać chyba, ale mi się wydaje...
O, tak, ktoś mnie pisał w komentarzu, że coś jest oblężone i coś jest zajęte?
Oblegane, nie, oblegane, że coś jest oblężone i coś jest oblegane i czy idę to oblegać, czy to oblec.
Tam była jakaś dyskusja.
O, tak było. I mi się wydaje, że oba są prawidłowe. I oblegać, i oblec.
Nie wiem, czy oblec to jest prawidłowa forma, tak szczerze mówiąc.
To brzmi śmiesznie, ale tak mi się wydaje, że to gdzieś słyszałem.
No.
Mimo wszystko. Oczywiście to nie mam pewności.
Powiem ci, Dallas Kogan już moje ma 45 developmentu.
No dobrze. Tak średnio bym powiedział.
Klocuszka takiego z niego robię.
Ty nie masz buntowników przypadkiem w kraju?
Mam.
Takich dość sporo.
Nie, nie są aż takich dużo. Są słabsi, wiesz. Musiałem zrekrutować wojsko, wiesz, bonusowe do nich, żeby się z nimi zderzyć. Bo dorobiłem sobie troszkę tam działek, wiesz, takie tego typu rzeczy, takie rodzinne.
A, takie podstawy.
Mhm.
A sobie kupiłem doradcę dyscyplina plus 5%. Myślę, że <laughs> ci Ottomani...
Walczysz z Ottomanami, zaatakowali cię przez rzekę? A, i drugą armię ci uderzyli i ci zaraz ją zdejmą, bo ja poszedłem. <laughs> Cwaniaki.
Czy to mi coś robi?
Wiesz co, wycofaj się tą 44, ja przejmę ten front bałkański, serio, wiesz, ten front kaukaski, naprawdę, bo może...
Ale ja tam mam jeszcze... Ale widzisz, bo ja mam tam w Bałkanach ja tam mam jeszcze kilka armii, które pozostały na północy i nic nie robiły.
Słusznie.
Więc i tak ta armia tam idzie. I tak właśnie zmasakrowała. Oni w ogóle nie mogli...
Mogę się to w takim razie może się wycofam?
Nie, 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 bo szybciej będzie, wiesz, naprawdę. To nie ma sensu tutaj...
A mogę jedną armię wycofać? Czy potrzebujesz dwie?
Stój może gdzieś tutaj przy granicy po prostu.
Spoko, dam słabszego generała w takim razie i idę nakurwiać. Tą 32 do Besarabii wycofam się. Boże, wchodzą do tej koalicji, wychodzą. Nie rozumiem w ogóle ich motywów postępowania.
Czechy dołączyły do Ligi Protestanckiej.
Jakiej ligi protestanckiej?
Nie znasz tego?
<laughs> Okej. To jest ten twój śmieszny event. A, rozbiłem was, nawet nie zwróciłem uwagi. To pokonałem Anglików, słuchaj.
I słusznie. A zauważ, że oni w ogóle nie przekroczyli mojej granicy, bo postawiłem tutaj szóstopoziomowy fort. <laughs> I oni tak nie za bardzo wiedzieli, co zrobić, bo mają taką murzyńską technologię, że oni na to patrzyli, rzucali kamieniami, a Barad-dûr jak stało, tak stoi.
No. <laughs> Idę oblegać prowincję Cildir. Z chęcią lubię spojrzeć na armię otomańską.
Cidir.
No powiem tak, wyścig zbrojny już wygrałem z Otomanami.
<laughs> Zimna wojna wygrana.
Powiem ci, że mają skurwysyny, ze 100 tysięcy mają 57 mercenariusów. 57.
<laughs> Pewnie połowa to ze Szwecji jeszcze na dodatek.
Słucham? No pewnie nie, nie sądzę.
Pewnie połowa tych najemników to ze Szwecji.
Chociaż mam ostatnio dużo manpowera, to myślę, że moi <laughs> żołnierze trochę poszli w świat.
Teraz tutaj, gdzie nie spojrzysz, to Rosjanie są. To etnicznie Rosjanie.
Myślisz?
Mhm.
Już ty chłopów pod broń bierzesz.
Tak, chłopów.
Chcesz przekazać ci kontrolę tutaj nad wszystkim?
Tak, oczywiście. Bo Jezus, bo jakbyś nie przekazał, ja bym o tym zapomniał. <laughs> Byś dostał prowincję. Fajnie byś sobie miał Albanię. Byś własny gang mógł tam założyć.
Mógłbym. Okej.
To Tunezja co się nie chce poddać. Nienawidzę tych krajów, które nie chcą się poddać, bo nie. Bo.
No dlaczego? A coś im zrobiłeś?
No ale stracili dwie armie i stwierdzą nie, nie, bo nie.
Zabrałeś?
Nie, nigdy. Never. O, ale tu patrz, jakaś śmieszna armia w ogóle tutaj się gromadzi u nas.
Gdzie?
No, wokół nas.
Okej. Taka armia. Pomóc ci?
Chyba wygram. Chyba że wszystkim się wbiją, ale wątpię, chyba wygram. Trochę ich jest.
Wygrasz to.
Chyba że ta Tunezja dojdzie. Nie, Tunezja się wycofała, stwierdziła, bo...
Góry, misiu. Góry.
Chociaż... A nie, dalej góry.
Góry. Idzie 29 jeszcze do siebie, ale nie sądzę, że to tam zmienia jakoś.
Dyscyplina 110. O, nie zdążyli.
Pomóc ci? Już teraz mam gotową armię do podejścia.
No, to idź dalej.
Idę w góry. Kogoś przechwycę tutaj. Te dziesiątki mi zacznę przechwytywać.
Nie ma sprawy. W ogóle przez tę całą naszą wojnę przestałem kolonizować, to mi się nie podoba, bo już dawno miałem z dwie kolonie, a tak mam tylko jedną. Jest mi smutno z tego powodu. Rozpaczam.
Okej.
O, widzę, idziesz ich masakrować tak.
Tak sobie tutaj.
O, oni na Force Marszu idą im pomóc, aż to zobaczę, jak oni tam się wbiją na tym Force Marszu.
O, stack wipe. A.
O, smutno.
Takie just Swedish things, wiesz co. <laughs>
Dam sobie generała z manewrem i się wbiję w nich w Erzikan. Zobaczymy, co się stanie. Nie mogę.
No wbijaj.
Nie mogę, Fort, niestety. To idę do Siwasu.
Okej. Ja idę w mórz.
Mórz.
Się w nich wbiję. Niestety to są góry.
Postrach siedmiu mórz.
To są troszkę góry, więc mogę tam stracić sporo wojska. A nie trafiłem, bo uciekli mi na Force Marchu. A góry nie zdobyliśmy?
Górie?
No, czemu nie zdobyliśmy? A nie, to nie jest fort, przepraszam.
To wyglądało jak fort.
Idę tam oblegać jedną prowincję, tą co ja ci zdobyłem teraz.
Tim, tim.
Kurwa, jak ja nienawidzę tego eventu. Nobles Demand Recompensation, bo jest uwzględniona twojego miesięcznego dochodu i on 14 tysięcy, 1400 w dupę. A chuj. Pożyczka jedna.
Ottomani, co chcecie mi oddać, tak w ogóle?
Kurwa, wiesz co?
Porozmawiajmy o Bogu. Gdzie są moje kory?
Dziś zwalali.
To jest mój kor, to mój kor.
Mój jest ten kawałek podłogi. Czemu wy tu budujecie? Starfort. Nie, ja buduję Starfort. No i chyba nie wy.
Co wy robicie? Wy Boga w sercu nie macie?
Boże, jaka Francja jest pięknie oblężona.
Ty oni ośmielili się w nie wbić. Ty kumasz to? Tunezja jakaś śmieszna.
Widzę właśnie.
W Konstantynopolu oni wciąż marzą.
To ja mogę przegrać bitwę. I to właśnie zrobiłem, bo idę tu gorszym generałem. O, przegrałem bitwę.
Niderlandy idą. Niderlandy idą to dokończyć.
Dobra, to znaczy, że wycofuję się. O, Francja dostała strasznie w pizdę i znowu nie mają połowy kraju, popatrz. A moja armia się wycofuje gdzieś do Ryzaniu, więc jednej 32 mojej już tutaj operacyjnej nie będziesz miał, jeżeli ci to problem robi. Mam nadzieję, że nie. Widzę, że tutaj dostajesz w dupę, więc idę ci pomóc.
No, bo nie zauważyłem. Moja armia obok stała. No, gałgaństwo.
Idę też przechwycić to idę. Czemu nie przechodzimy cały czas? Aha, bo od strony tamtej musisz przejść. Rzym masz oblężony przez buntownioków.
Właśnie idę tam, jedną armią.
A, to 33 widzę właśnie.
Dlatego tutaj tak ten front troszkę się uszczuplił.
Spoko, wiesz co zróbmy? Ja stanę w Konstantynopolu na przeprawie, wiesz?
Dobra.
Jak już chcą atakować, to zobaczymy, jakim pójdzie ze Szwedami.
Ja już jakiś wpis tutaj przygotowałem. Właśnie mam w dupie, ale zabiorę im w sumie Edirne, Bigę, Konstantynopol, odetnę ich do wszystkiego i zabezpieczę sobie cieśninę tak, żeby już nigdy, wiesz, nie latać przez te cieśniny tak naokoło.
Spoko, łapię, łapię, o co chodzi.
O, już wygrałem tę bitwę w Rzymie.
I co? Walczymy, nie walczymy? Mógłbyś mi jakąś kontrybucję podesłać wojenną, bo spłaciłbym loana?
Ile?
Z 500. Zabierzesz im? W sensie, wiesz, zabierz im i wyślij giftem, o to mi chodzi, nie?
Czy mogę teraz ci wysłać?
To wyślij mi. Wiesz co? Już ci mówię ile. 600 jakbyś mógł.
O, to jest dość sporo. Ale dobra, masz.
Z shiftem klikaj.
Wiem, no ale to <laughs> sporo w sensie nie, że...
No to zabierzesz teraz Otomanom, mordo.
To nie chodziło o to, że wiesz, nie chce mi się klikać, tylko trochę dużo.
Zabierz Otomanom, o tym mówię.
Nie, Otomanom nie, bo ja mam tutaj pisa przygotowanego za 100% war score'a, wiesz.
Jak tam uważasz? Poczekaj, przekażę ci może prowincję. A nie mogę, bo jest oblegana. Szkoda. Dobra, finiszuj tę wojnę, mordo.
No trzeba ich sobie docisnąć.
A co jeszcze im brakuje?
Na przykład, nie wiem, stolicę im przejmę.
Co za mędę, coś kozacy mnie oblegają. Dostałem border friction na Gruzję? Jakim cudem Gruzja może wysyłać kozaków do mnie?
A jakim cudem Mołdawia wysyłała kozaków do Persji?
Nie wiem, nie łapię tego.
No, na łódkach, no.
Dobra, wymaksowałem, powiem ci tak, Innovative, czyli teraz muszę wymaksować jeszcze Quality i dostaję 20% Infantry Combat Ability w bonusie.
A jak
Jeszcze 10 z Quality.
polski król chciał wysłać kozaków do Sztokholmu? Na łódkach.
Oni, te ich łódki się jakoś nazywały, wiesz o tym?
Aha. Takie małe, takie łupinki fajne.
Dokładnie.
Jak Piktowie prawie, że.
No, na przykład. Dawaj, kończ to. Nuda.
A nam nuda.
Nie chcę mi się z niej bić już.
<laughs> Ale to trzeba już docisnąć, skoro mamy możliwość, trzeba docisnąć. No to już nie można im odpuścić.
Wycofuję zatem jedną armię już. No lider.
No i mi się chyba manpower tak skończył i w ogóle wszystko. Pieniądze, godność, honor.
Chyba życie im się skończyło. Muhaha.
Ty, ja przegrywam jedną bitwę.
Muhaha, życie im się Gdzie?
Dlaczego?
Nie przyjdę ci pomóc.
Nie, nie przegrywam, wygrywam jednak, ale tak fartem bym powiedział.
A.
Nagle
Holandia jak ładnie pomaga w wojnie.
warto było ją wołać.
Zdecydowanie. Call for peace mam.
See the errors of you... Co?
Coś stało?
Wykryłem, że ktoś supportował u mnie rebelię?
A kto?
Jakiś kraj?
Casus belli powinieneś dostać.
Nassau. Nie, no coś mi wykrył, coś przed chwilą dostałem komunikat, ja tego nie przeczytałem.
Masz tak, Trade Dispute, Cleansing of Heresy, Holy War, Reconquest, Conquest, Border Friction. Nie masz niczego. Powinieneś mieć za spy'a. Nie wiem, czy jest Casus belli za spy'a.
Nie, chyba nie ma. Ale mi...
Ludzie ci pisali w ogóle w komentarzach, że masz strasznie dużo dochodu, to powinieneś właśnie supportować rebelsów.
<laughs> Komu? Ottomanom?
Na przykład.
Nie, to jest... Supportowanie to jest na poziom 60...
Power Projection.
Wiesz, że to jest 60 tych dukatów, żeby tak efektywnie to supportować, żeby coś to stało.
Power Projection. Zależy od kraju, wielkości. Power Projection to jest też.
Bo Ottomanom ci powiem, ile to jest. Czy mogę supportować im teraz? Support Rebels. Jakbym chciał im teraz supportować 59 dukatów miesięcznie, jakbym chciał Ottoman Noble Rebels na przykład.
Pan matki. Powiem ci, że ta koalicja nie potrafi się zdecydować. Czasem wchodzą, czasem wychodzą z niej. My są jacyś dziwni. Kto ma jeszcze tutaj dużo aggressive expansion, że mogą do niego wchodzić?
I też mógłbym supportować rzeczywiście te Bulgarian Separatist, ale ja nie chcę, żeby Bułgaria powstała. Ja wolę ich sam zjeść. O, właśnie.
Jak powstają, to wiesz, możesz zjadać sobie ich.
A propos jedzenia. A propos jedzenia.
Co tam? O, Persja wypowiedziała wojnę Otomanom, jak miło. O, am, am, am.
No ja akurat <laughs> stwierdziłem, że trzeba się wycofać.
Am, am, am. Jezu, jak dobrze, 43 power projection. Jak pięknie.
Ach, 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 ach.
Bardzo miło. Dziękuję za wojnę. Mam nadzieję, że moja pomoc się przydała. Szwedzkie wojska ekspedycyjne polecają się na przyszłość.
Bardzo dziękuję za waszą pomoc. Doceniam. Doceniam też tych Austriaków, 38 tysięcy części Ottomanów, którą odciąłem od świata. Ciekawe, co teraz zrobią. <laughs> O, ciekawe. Za chwilę zobaczymy takie wielkie Austro-Bałkany. O tak, takie Austro-Bałkany.
Austro-Bałkany.
Wielkie marzenie Marii Teresy pewnie.
Co to za nazwa?
Jakieś.
Tak, dobra. Co teraz mogę zrobić?
Anglii zjadać nie mogę, ale Francję jak najbardziej, nie? Niderlandy, dacie mi prawo przemarszu? Nie, dlaczego? Outrage attitude towards Sweden. Ile Francja ma wojska? Mamy z nimi truce? Mamy truce.
Mamy truce, mamy truce.
W następnej wojnie muszę się szybciej z tym ogarnąć i im zająć jednak ten Paryż, bo zaraz nie będę miał Paryża i nie będzie komu się modlić.
Wow, wow, ale nas przez chwilę zlagowało, aż słyszałem cię takie pa, ryża.
Tak? O.
No, wow, się wystraszyłem, że skaszowało mi kompa, ale nie? Jeszcze żyje.
Okej. Nie, to dobrze akurat.
Dobra, pieniądze.
O, excellent minister. Mogę Army Tradition dostać. A to chyba wolę.
Ach, piękne. Ottoman Bałkans. Podobają mi się te Bałkany Ottomanów. Takie niby proste, ale jednak. W ogóle ile dostałem Aggressive Expansion? Czy zgodnie z moimi...
Okej, to jest zajebiste.
Wiesz, kto się zdenerwował za to, że wziąłem te prowincje otomańskie?
No.
Ottomani. <laughs> O, tylko oni się tym przejęli, reszta świata ma ich głęboko w poważaniu. Trochę smutne, no.
Szkoda ich nawet mi trochę, wiesz? Wielki tu niegdyś kraj.
Ej, mam nowego kupca i się zastanawiam, dokąd go wysłać. Konstantynopol? Do kolektowania?
Why not?
W sumie. Collect from trade.
Mordo, masz tam 66%, nie?
No.
Głupio by było nie skorzystać. Co byś powiedział na wojnę z Pomorzem jakoś?
Z Pomorzem? Proszę bardzo, nie ma sprawy.
No. Na kolizji są jeszcze. Jak byś wypowiedział wojnę?
Ja?
No mają sojusz z Niderlandami, to jest trochę problem.
<laughs> No.
I z Dauphine. Z Dauphine to ja nie chcę wypowiedzieć wojny. A Niderlandom, gdybym chciał wypowiedzieć wojnę, to co? Dauphine, Pomerania, Rosja. Gdybyś nie był ich sojusznikiem, ja bym był otwarty na wojnę.
Nie wiem, czy ja tak mogę, wiesz, ja bym miał 10 tego, trusa.
No to zacznij już zrywać zawczasu, jeżeli możesz.
Muszę zerwać?
No, bo zaraz będę się z nim bił, wiesz? Bo tak, bo oni nie chcą mi dać akcesu do Francji, więc muszę sobie go wyrąbać sam.
Zerwałem.
Dzięki.
O, no, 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 no. O, a twój król tego nie przeżył.
O, pretender.
On zerwał!
Gdzie wy chcecie się pojawić?
No ja Niderlandy proszą mnie, żebym to odnowił, żebym <laughs> się nawrócił, bo powiedział, ej, stary, weź, nie rób sobie jaj, weź.
W Lubece. Powiedz im, sorry mordo, nie.
Ale oni tak proszą, mówią, ej, no weź, to nie, bez śmiania.
Pretendera mam? Aha, dobra. O Jezus Maria. Jak nie będę miał era, to będę miał Succession War, wiesz? Bo z average claimem, wiesz? Morda.
A ja mam znów limit punktów militarnych i mi się to nie podoba.
To czemu ty nie boostujesz developmentu, powiedz mi?
No właśnie teraz będę to robił, bo już nie mam na co tego przeznaczyć.
No co jakiś czas to regularnie robię, wiesz?
Może tutaj jakieś boostniemy. A w sumie boostnę sobie w stolicy, a co tam? A czemu by nie? A boostuję.
Mam znowu Royal Marriage? Czy straciłem go z tym? Coś tam relacje pospadały, warto dyplomatów puścić.
Może agresywna ekspansja.
Możliwe. Dyplomatów sobie popuszczajmy, wiesz? U siebie.
Boostuję manpower w losowych prowincjach, naprawdę losowych. Klikam gdzieś po mapie i...
Ale to nie możesz używać tego narzędzia do boostowania manpowera na przykład? Nie pomyślałeś o tym? Bierzesz sobie budowanie, build interface, no i po koszcie sobie sortujesz.
No po co? Ale po co? Ja wiem, że to jest. Ale właśnie ja właśnie chciałem się pozbyć, więc losowo klikałem. Bo mam limit punktów militarnych, a nie mam co z nimi robić, bo nie mam żadnej idei, a poza tym...
Ten problem. Temple.
Może tutaj taki, a niech będzie.
O, to jest pomysł jakiś.
Hajs się zgadza, armia się zgadza, wszystko się zgadza. Hajs z Konstantynopola się zgadza, 7 dukatów, zawsze coś. Jak będę miał cały Konstantynopolski, to będzie jeszcze bardziej się zgadzał. Za wymaksowanie idei chyba tej, jak to się nazywa, trade, chyba mam jeszcze jednego merchanta, dokładnie tak, który pewnie wyląduje gdzie? No teraz muszę to sobie przeanalizować.
Co?
Ty z Krakowa kradniesz 10 dukatów!
Od początku gry?
Ja teraz to odkryłem! Przecież Kraków jest etnicznie mój! Co ty robisz w moim handlu?
No ja... Mam ci znowu tłumaczyć, na czym polega dostarczanie towarów do Europy?
Stary, to jest 10... Nie po to ja w Warszawę i na Kraków, bo zamierzam tam iść, że ty tutaj kradniesz.
A co ja poradzę, że ja mam tam 30% handlu i jestem głównym monopolistą?
Jak ty to robisz?
Nie wiem, może po prostu tym, że kupcy mi ufają i konsumenci, jestem lojalnym dostawcą od wielu lat?
Ty 11 dukatów z tego mi kradniesz? Z Nowogrodu. Ty...
No tak, no 10 ledwie, a nie 11.
No. Ja coś czuję, że ja będę musiał za chwilę przemodelować moje w ogóle trade note, ja będę gdzieś tutaj w tym, w Syberia zbierał to wszystko, bo to...
Może to jest jakieś rozwiązanie, niedźwiedź, bo pamiętaj, że Eskimosi też potrzebują mieć zapewniony byt i wiesz,
I król mi zmarł przez ciebie. On nie wytrzymał napięcia.
nie wytrzymał ciśnienia.
On co się dowiedział i powiedział, nie no kurwa, no nie. Ile to jest...
Jak z tym Żydem kurwa żyć?
On zaczął liczyć, przecież to jest rocznie, Matko Boska.
I zmarł na zawał. <laughs> Dobra, wezmę już.
Podczas swego życia stracił milion już sztuk złota. Nie wytrzymał. Powiedział, o nie.
Umarł na śmierć.
Tak, jak takie życie, to nie życie. Ja umieram.
Wiesz, że jakbym przegrał, to jest wojna sukcesyjna między tobą a Hiszpanią i jestem pod tobą?
O, to może się zgodź.
Nie, niekoniecznie.
Brzmi jak taki dobry plan. Ja bym się zgodził.
Niekoniecznie mnie to jara, przyjacielu. Choć bardzo bym czasami chciał, to jednak nie mogę.
Mówisz, że mamy... A, mamy. Dalej.
Promising General. Generał z 50 Army Tradition. Czy ty byłeś lepszy od moich generałów? No, trochę jesteś.
Ja słyszałem legendy, że Czechy chcą dostać po dupie.
Słuchaj, ja jestem otwarty na każdą wojnę, tak szczerze mówiąc. Jakbyś Pomeranii wypowiedział, to w ogóle bym się jarał w chuj.
A może chcesz Szwecji? Znaczy Francji, przepraszam.
Szwecji A możemy?
Francji.
W jaki sposób?
A chcesz?
A jak możemy? Wiesz co, tak, powiem wprost. Nie mam przygotowanych transportowców, Holandia mi przez nich nie przepuści.
Nie przepuści cię Holandia.
Nie, w tym momencie jeszcze mi nie da. Chyba że...
Ale ich przepuści. I mnie, i chyba mnie.
A mają?
A jak mnie przeproszą, to i ciebie będą, tak?
Możliwe? Ja nie wiem, jak to działa do końca.
Aż teraz się ich zapytam o military access, zobaczę. Tak, teraz mi dadzą. Pytam. Chcesz wojnę z Francją?
Jeśli ty masz... A jak wypadasz im? Przez Border Friction?
Przez Gruzję. Przez Gruzję.
O, słuchaj, no kurwa, nie powiem nie, no.
No to, że tak powiem, witamy w kolonii.
Yo. Mogę przejść? Nie. A, mogę, idę. No, zajebiście.
Możesz, możesz. To powodzenia, kamracie tam. No.
Sure thing. Lecę tu w chuj, cały rejon jest mój.
Oczywiście on nie jest Cobbler Region, bo trusa z nim miałem, więc nie mogłem go Cobbler Region zawołać.
Ojeju, ojeju.
Ale coś zabierzesz.
Paryż chciałem.
Paryż zabierzesz.
No i muszę dwie prowincje. Ko i Paryż.
To może chwila, zaraz ci powiem nawet, ile to będzie kosztować. Paryż kosztuje 27% War Score'a, czyli będzie kosztował 40 coś ponad, to 50.
A Caux 11.
I 11, no starczy. 20, będziesz miał praktycznie.
A dobra, widzę, że francuskie wojsko też masakruje.
O, robi smaka.
Przeraziłem się przez chwilkę, bo poszedłem oblegać forty, ja tu patrzę, a tu armia, nie wiesz, o co chodzi.
A to ci szonk.
<laughs> Takie just Swedish things, nie?
Nie spodziewałeś się oporu ze strony kogokolwiek.
No, troszeczkę. Dobra, to był może troszkę błąd, ale przeżyjemy. Nie, może tu.
No tutaj Francji bierz co chcesz, nie? Tam.
Ile Francja ma wojska? Ty, powiem ci, że Francja nawet nie jest na pierwszej stronie, jeżeli chodzi o armię. Jest na drugiej stronie, ma 30 wojska. Czyli tyle, co jeden mój regiment mniej więcej. To tak chyba okej, nie?
Nie pytaj Francji, ile ma wojska. Pytaj siebie, co możesz zrobić dla tej biednej Francji, żeby jej pomóc.
Nie. No w sensie ja idę ich wyzwolić, tak?
Czy chcesz to?
No, jeżeli o to pytasz.
Tak. Czy ja chcę stracić 1000 dukatów i wziąć pożyczkę, żeby zyskać 7 merkantylizmu?
<laughs> Już zawsze.
Oczywiście.
Ja też jedną pożyczkę mam. Miałem znowu ten, wiesz co, event Urbanization co jakiś czas dostaję, wiesz? Bardzo fajny event swoją drogą.
Trade steering. Jak to działało?
To jest przekierowanie handlu.
Ale to jest, że teraz będę miał moc, jaką plus 20%, to chodzi o to, że teraz mocniej przekierowuję, tak? Że więcej ten mogę wyciągnąć, dobra.
Tak, dokładnie. O Jezus, powiem ci, że zmieniłem, kliknąłem Enter szybko i stała się rzecz bardzo straszna, bo Karol, który winien być Karolem, przestał nazywać się Karolem.
Tak, tutaj się <gasps> Nie.
I mój R będzie się nazywał jakiś kurwa Christian czy coś. Ale powiem ci, że już mam trzygwiazdkowego generała.
Anders Imperium.
Jest 5, 4, 3, 1.
Jestem z ciebie dumny.
Ja też jestem troszkę z siebie dumny.
Ale bardziej byłbym dumny z siebie, jakbym podbił Jerozolimę i Aleksandrię jeszcze, bo wtedy miałbym he, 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 he. Wszyscy wiemy co. W ogóle Rzym już jest.
Z Toskanią walczymy? Dlaczego?
Ty! Rzym jest już ortodoks tak swoją drogą.
Zajebiście, a dlaczego walczymy z Toskanią?
A bo jest w sojuszu z Gruzją.
A.
Chcesz coś od Toskanii?
Nie specjalnie.
Może jednak.
Znaczy, tak nie wiem, <laughs> trochę i w chuju mam. Po prostu przyszli i widzę, że stoi 16 tysięcy, zastanawiam się, co oni tam wyprawiają.
To idę ich oblegać, to zabiorę im jakieś war repsy.
Spoko. No to zawsze polecam.
Mają jedną prowincję.
Branie war repsów jest zawsze w pytkę.
To ja oblegam Gruzję. Nie wyczuwam oporu.
Znaczy, jakby wiesz, że ja nie będę narzekał na to, nie?
No, bo oczywiście.
Ach, gdyby nie to...
Jesteś dorosłym niedźwiedziem i możesz sobie oblegać kogo chcesz.
Ja rozumiem, to jest moja Gruzja, ja będę ją dymał w dupę, czy to ci się podoba, czy nie.
Dokładnie. Powiem ci, że pięknie się już ta gra robi. Trochę jak taka Japonia mieliśmy, nie? Tak się zaczyna robić taki steamroll, nie?
Aha, to już jest ten moment. To ten moment, Ignacy.
Tak, to jest ten moment.
Jakbym jeszcze podbił całą Persję, to już byłoby GG, tylko że...
Po co ci już nawet podbijać Persję w tym momencie? Ja zaczynam się zastanawiać, czy nie powinniśmy sobie zacząć opowiadać wojnę koalicją.
Nie, bo potem znowu będzie, jak przegramy, to o, gałgany przegrały.
Może to prawda, ale już by chyba trzeba o tym pomyśleć.
Ludzie nie rozumieją, że czasem trzeba mieć fan z gry, a nie tylko wygrywać. A fan jest nawet takim przypadku.
Myślę, że ludzie rozumieją dobrze. Ciekaw jestem, czy ktoś Francji przy okazji wypowie wojnę poza mną. O, Luksemburg upadł.
Mogę to już spłacić? Nie mogę. 1400 dukatów. Człowiek chciał 900, dostał 1400, jeszcze każe mu 1800 oddać.
Ciekaw jestem, czy wygram. Powinienem.
Ach, Rosja przekracza granicę gruzińską. Kaczyński już pluje. Mówi nie.
Przegram bitwę. Szkoda.
Co? To ja tam wysyłam korpus ekspedycyjny szwedzki, żeby odkrył cywilizację we Francji, żeby zweryfikował, czy tam jest...
A nie, Force March. <laughs> Haha, ale jestem mądry.
Czyli jednak nie ma tam cywilizacji.
Nie ma.
No bo jeżeli ktoś nie może się oprzeć twojej armii, to znaczy, że to nie jest cywilizowany kraj. Jak to nie jest cywilizowany kraj, no trzeba go scywilizować, tak? Rosjanami na przykład. Albo Szwedami.
Tak też planuję.
W sumie to zobaczę, jak to będzie wyglądać, jak będziesz... Aż zobaczę na tym.
Pewnie w chuje Aggressive Expansion dostanę za to, nie?
Ach, mówisz Cox na przykład? I Paris. Ty, nawet trzy prowincje mogę ci dać. Picardię, Cox.
Nie, chcę tylko.
A to jest tylko 37 agresywnej ekspansji.
Nie interesuje mnie to, szczerze mówiąc. Przekazuję ci te prowincje swoją drogą.
Mi? Po co mi?
Te, których nie chcę.
A po co?
Żebyś ci głupie pomysły do głowy nie przyszły.
Ale tylko dwie chcesz na pewno? Bo mogę dać ci trzy, ale jedną mogę ci dać na przykład taką, wiesz, że Normandia, to wtedy to nie graniczy z niczym tak naprawdę.
Tak. Kompletnie nie potrzebuję jej. Potrzebuję dwóch prowincji.
Nie rozumiesz imperializmu, widzę.
Nie rozumiem koalicję i Aggressive Expansion, niedźwiedź.
Mogę zmienić government na... <gasps> Mogę!
No co?
Absolutna monarchia.
Nie miałeś jeszcze?
Jeszcze nie, no dopiero teraz wbiłem technologię, która mi to pozwoliła. Czy jest coś lepszego od absolutnej monarchii? Aż sprawdzę.
Na moje to jest najlepsze.
Nie ma. Car Iwan... Nie, car, przepraszam, Karol I Rurykowicz jest absolutną monarchią. On jest królem słońce. Raczej w tym wypadku królem śnieg.
<laughs> Dziadkiem Mrozem chyba.
Tak, dziadkiem Mrozem. I on mówi nie, on będzie rządził sam i matka nie będzie mówić, jak ma żyć.
Nikt nie będzie mówił, jak ma żyć.
Podjął męską decyzję. Ty, a może ja z Gruzją, może ja spisuję z Francją przez Gruzję. Może to mniej agresywnej ekspansji, czy coś. Sprawdzimy. Ty, jakbym pisał przez Gruzję, to mogę ci więcej dać. <laughs> Chyba.
Tak mówisz?
Aha.
Sprawdź.
No, musisz oblegać, bo mogę wtedy tylko prowincje, które ty okupujesz, dawać.
Powiem ci tak, zaraz będzie Paris. Już mój.
No.
No, także mam dziewiątopoziomowy fort.
Kolonizator coś skolonizował.
Twój? Paris zdobyty.
Już tutaj Buriację otaczam. Już niedługo do Jiangsu dojdę. Moje marzenie to jest dojść do Czukczy i pokazać im, gdzie raki zimują.
W Czukci zimują?
Możliwe, ja może tam odkryję właśnie. Albo do Kamczadali, to się wspomnienia wracają.
Kamczadale?
Trusę z Kamczadalami.
To prawda.
To...
Boże, jakie to jest satysfakcjonujące. Jeden niebieski blob walczy z drugim niebieskim blobem. I ja i tak ich biję. Boże, ja ich tak upokarzam. Ale Pomerania zjadła Bohemię. Ty widziałeś? Trochę się zaczynam cykać.
Wiesz, no tak masz sojusz z ogromnym zielonym globem.
Blobem.
To już nie jest blob, to jest glob w tym momencie.
<laughs> Słuchaj, możesz pisować. Z mojej strony.
Masz już Francję, tak?
To, co chciałem, mam.
A zobaczę, jak to wygląda, jak pisuję przez Gruzję. Jak przez Gruzję bym pisował i chciał przez Pikardię i Parys, tak?
To chcą? Tak, tylko te dwie prowincje.
To się zgodzić nie chcą. A jakbym pisał teraz przez Francję, to czy by się zgodzili?
Mogą się jeszcze nie chcieć zgodzić. Bo są ally in war, więc mają.
Na Picardii i Cox się zgodzą.
A, Cox mnie interesuje. Interesują mnie tylko dziwki. Z tandemu dziwki i Cox interesują mnie tylko dziwki.
O dziwo, nie?
Hmm?
Musisz oblegaj Cox, bo w Cox jest mniej base taxu i łatwiej dać, jak chcesz, bo bardziej niż Picardii, chyba tak.
Tak? Okej, zaraz sprawdzę.
Mniej development.
To ci Picardii przekazuję do Rosji. W takim razie Cox jest moje, proszę.
Teraz sprawdzę. Francja, Francja, moja Francja. Jest Cox, jest Parys i oni są minus 121. Nie, musiałbyś ich całych oblegać.
To zaraz będzie to dostępne.
A ja sobie z Toskanią spisuję w międzyczasie, bo widzę, że oni tak chcą się poddać.
Mhm.
Tak konkretnie.
Wiesz co, swoją drogą, tak też sobie myślę, że Normandia jest już moja. Tak sobie myślę, że przyjacielu, warto by zrobić jeszcze jedną rzecz.
Jaką?
Mamy coś takiego, instytucję, której nie do końca lubię, ale niestety trzeba się z nią liczyć. Nazywa się ona zegarkiem i to owe szatańskie urządzenie wskazuje, że powinniśmy powoli kończyć odcinek.
Zgadzam się z tobą, aczkolwiek zanim to zrobimy, chcę jeszcze jeden szatański plan przeprowadzić.
Mhm.
Cholera, nie wiem czy... O, będzie. Jest. Otóż mamy nowego wierzącego w prawosławie pana.
<laughs> Nawróciłeś Toskanię na prawosławie.
Oczywiście, Toskania jest to teraz prawosławnym wiekrzycielem. I
No jest.
on będzie chwalił pana. Tak.
Swoją drogą to dosyć dobrze, bo dzięki temu nie mam regimentu, z którym cały czas walczyłem, tym toskańskim, wiesz? Mimo wszystko.
Widzę, mamy 27 minut odcinka, naprawdę wypadałoby kończyć, ale chciałbym ci dać tę prowincję, no.
Tak, tak, kończmy. Dobra, zrobimy to razem. Pray for Paris, mordo.
Dobra.
To co, widzimy się już jutro w takim razie. Dziękuję bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, ze mną był Niedźwiedź.
Na razie.
A to był Europa Universalis 4. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.